Dzień dobry. Szanowni Państwo, wczoraj odbyła się Komisja Finansów Publicznych. Na tej komisji rozmawialiśmy o drożyźnie, o inflacji i o rekompensatach za prąd. Nie bez przyczyny dzisiaj znajdujemy się z senatorem Koniecznym przed P G E. Ta firma ma decydujący wpływ na ceny energii w naszym kraju. I te ceny energii w porównaniu do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli obecnego roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim będą horrendalnie wysokie. To nie będzie wskaźnik wzrostu inflacyjnego, jak niektórzy mówią, sześć siedem procent. My dysponujemy danymi i dysponujemy wiedzą, gdzie są miejsca w Polsce, gdzie ceny energii będą wyższe o osiemdziesiąt osiem procent. Takim miejscem jest miasto Łódź. W Łodzi funkcjonuje Łódzka Grupa Zakupowa. To, co kosztowało w zeszłym roku, czyli w tym obecnym, mijającym roku dwieście siedemdziesiąt złotych, w przyszłym roku będzie kosztować ponad pięćset złotych. Miasto Łódź zapłaci dziewięćdziesiąt procent więcej za energię, która jest dostarczana do szkół, do łódzkich szpitali, do łódzkich placówek kultury, do łódzkich placówek sportu. I my dzisiaj chcemy zapytać premiera Morawieckiego, z czego ma miasto Łódź zrezygnować, żeby zapłacić za energię? Albo postawmy pytanie inaczej. Ile mieszkańcy Łodzi mają zapłacić więcej i za co, żeby miasto mogło normalnie funkcjonować? Czy mieszkańcy Łodzi mają zapłacić więcej za komunikację miejską o osiemdziesiąt procent? Czy mieszkańcy Łodzi mają zapłacić więcej za przedszkole o osiemdziesiąt procent? Czy mieszkańcy Łodzi mają zapłacić o osiemdziesiąt procent za bilet wstępu do teatru, do innej instytucji kultury, czy może na lodowisko? Od dwóch lat słyszymy mamienie Polek i Polaków, że rząd przygotował rekompensaty, że te rekompensaty są już tak naprawdę lada moment ujrzą światło dzienne. Dwa lata to trwa. Premier Sasin od dwóch lat błaznuje przed kamerami, chodzi i opowiada kłamstwa. My oczekujemy, że w tarczy antyinflacyjnej będą rekompensaty dla odbiorców indywidualnych, ale będą też rekompensaty dla odbiorców instytucjonalnych, tak jak na przykład samorządy. Zaraz pan senator będzie mówił o placówce ochrony zdrowia, ale pozwólcie państwo, że ja na sam koniec pokażę dwa rachunki, żeby nie być gołosłownym w kwestii związanej właśnie z instytucjami publicznymi. I nie mówię tutaj jeszcze o roku dwa tysiące dwudziestym drugim.
Mamy porównanie roku dwa tysiące dwudziestego do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Szkoła podstawowa, która funkcjonuje w samorządzie, ma około czterystu pięćdziesięciu do pięciuset uczniów. W dwa tysiące dwudziestym roku za jeden miesiąc, wrzesień, zapłaciła za prąd dwa tysiące dwieście złotych. Minął rok, ta sama szkoła, tylu samo, tylu samo uczniów, jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, rachunek wynosi dwa tysiące osiemset złotych. Ta sama szkoła. A co będzie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, kiedy te podwyżki będą osiemdziesięcioprocentowe? Panie premierze, czas podejmować decyzje i czas pokazać, że w pakiecie antyinflacyjnym, w te, w tej słynnej tarczy, znajdą się rekompensaty również dla samorządów.
Proszę Państwa, to dobrze, że polskie spółki energetyczne są bogate. Bardzo nas to cieszy, ale biedne są szpitale, biedne są samorządy, zadłużone, coraz bardziej zadłużone. Czy to tak ma wyglądać? Czy na pewno to jest nasza droga? W szpitalu, w którym pracuję, energia podrożeje o pięćdziesiąt cztery procent w przyszłym roku. Gaz podrożeje o sto czternaście procent. Gdzie są rekompensaty dla szpitali? Gdzie jest podniesienie kontraktu? Wzywamy premiera, aby wpłynął na Narodowy Fundusz Zdrowia, aby Narodowy Fundusz Zdrowia zrekompensował w postaci podniesienia kontraktów te właśnie wydatki. Te wydatki są nie do udźwignięcia. Szpitale mają tylko jedno wyjście. Płać i się zadłużaj. To jest odpowiedź rządu na problemy, które są w służbie zdrowia, na finansowe problemy. Wiadomo, że inflacja dotyka w bardzo dużym stopniu szpitali. Podwyższenie kontraktu o stopień inflacji powinno nastąpić automatycznie od pierwszego stycznia. Wzywamy do tego. Kto wie, czy to podniesienie nie powinno być wyższe, ponieważ szpitale są bardziej obciążone kosztami inflacji, mają bardzo duże koszty pracownicze. Wiadomo, że rząd podnosi wynagrodzenia, podnosi je, nie rekompensując tego podniesienia wy-, wypłatą większej ilości kontraktu. Taka polityka doprowadzi do zapaści szpitalnictwa, do większego zadłużenia, do tego, żeby metodami ekonomicznymi, metodami finansowymi po prostu stłamsić polskie szpitale i doprowadzić do tego, że upadną, że nie będą mogły leczyć ludzi. Komornicy już czekają, w sądach są sprawy, a szpitale nie mają tego jak zrekompensować. Nie tędy droga. Wzywamy do szybkiej reakcji. Jeżeli ma być jakaś tarcza, ta tarcza ma być również dla przedsiębiorstw, również dla samorządów, a przede wszystkim dla tych, którzy służą społeczeństwu w tych trudnych czasach pandemii. Jeżeli tego nie zrobimy, może zabraknąć na leki, może zabraknąć, zabraknąć na badania, a szpitale będą się coraz bardziej zadłużać, popadną w pętlę zadłużenia, już z której się nie będą mogły same wydobyć. Wzywamy rząd do działania.
Dziękujemy bardzo.